Siemano, tutaj Gierkman, a dzisiaj gramy z...
Jaglanym!
I...
I Dream!
Oje, putu, putu, chleb dla wszystkich!
Ej,
Oczywiście na kanale Jaglanego był już film.
Widzą nasze...
I na razie robimy takie fajne coś w tym, będzie jako nazwa filmu. Zobaczycie, co my teraz robimy. A na razie jeszcze nie.
Musimy mega, mega ostrożnie iść po wodę, bo nie mamy.
Ta właśnie, trzeba iść po wodę, bo chcemy robić coś super. Może się
o,
Dobra, może ty zostań.
domyślicie.
Gierkman, może ty zostań, a ja spróbuję. Ej, Derpy, gdzie ty jesteś?
ja właśnie wracam do
Dobra.
Nie, no to weź sobie jeszcze pokop.
Ja wracam do mojego drzewa.
Drzewa. Masz tę wodę?
Nie.
Kurde, to ja pójdę po wodę. To ja już pójdę, bo ja mam wiadro.
Tylko bądź ostrożny, bo on tam jest.
Dobra, spokojnie, widzowie. Lecimy.
Bum, na spawnie jest. I chyba wiem, gdzie chcę się przeprowadzić. Od mojego...
O, dobre! Kurde! O, ja nie mogę, prawie mnie zauważył ten typ.
Ej, villager śpi na moim drzewie.
Ej, znaczy Derpy, jakby co, to my nie będziemy tą noc chyba spali.
No, znaczy no, nie jest to pewne.
Po prostu F jest mega duży.
O kurde, ej, Jaglany, przypadkowo tu wpadłem.
Nie no, spoko, ja się przeprowadzam.
Nie no, tak sobie stałem. To jest za trudne. Kurde.
Ej, on jest tam. Widzę go.
Też go.
Nie.
Niestety. Dobra.
Gdyby coś, ja po prostu się przeprowadzam.
Dobra.
Spoko.
Okej, no to spoko, może się przeprowadzić. Ja nie zabraniam. Chociaż może i zabraniam. Bo, ale to w sumie serwer Jaglanego, więc no.
No właśnie.
Ej, mamy
Czekaj.
Mam wodę?
No, jest pewien problem z tą wodą. A nie, jednak nie, nie ma problemu.
Okej, pójdę do...
Ej, czekajcie.
Idę do kopalni.
Ej, ja muszę iść, ludzie, pa, ludzie, pa.
O, narka, dobrze, że on sobie poszedł.
Dobra, będzie spoko.
Dobra.
Pa.
Narka, pa. Dobrze. Rozłączył się? Jaglany.
Kurde, nie... Dobra, rozłączył się. Ja!
Uff, dobra widzowie, mogę wam teraz powiedzieć, robimy tajną bazę przed DerpyDreamem, bo my go tak za bardzo nie lubimy. Znaczy, może i go lubimy, wcześniej go lubiliśmy. Ej, gdzie ty jesteś, Jaglany?
Ale teraz to Ale widzowie, teraz to przesadził, bo on mnie zabił na moim własnym serwerze.
Ej, Creeper jest przy naszej bazie! Jaglany, gdzie mamy tę bazę? Bo ja się zgubiłem.
Hello.
Kurde, creeper! Wybuch. Damn.
Tutaj, tutaj, chodź.
Ale super. Idę. Lecę. Dobra. Możemy robić dalej naszą bazę. Dobrze, że on już wyszedł. Mam tę wodę.
Dobra.
Ale tu są drzwi, to przecież ta woda zniknie. Czekaj, bo tu ona się zatrzyma przy tych... A nie, to w sumie dobrze. Tak ma być.
No właśnie.
Gituwa jest, widzowie.
Jezu, Jula, szybko zakopmy ją.
A właśnie, zapraszam na kanał Jaglanego Feniksa i ty. Tak się nazywa jego kanał, proszę wbić. Właśnie dopiero zaczął nagrywać, więc... No... I przed chwilą wrzucił też filmik z tego właśnie survivalu.
Nie, jeszcze się dopiero, wiesz, dobiera.
A, no to dopiero zaraz wrzuci. No, tak, mamy nadzieję.
Oj, na początku wrzuci, a gierkman później jakoś.
No tak, to jest... W ogóle dawno nie nagrywałem, więc przepraszam bardzo. Bardzo dawno nie nagrywałem i teraz...
Po prostu stracił pasę, widzowie.
No tak, niestety. I poza tym też niedługo wyjeżdżam, bo są wakacje i teraz chciałem, ale to i tak tylko jeszcze parę dni tylko. Nawet już w sumie to...
To ja będę jeszcze przez tydzień z wami.
Ja postaram się jeszcze nagrać, jutro postaram się z dwa filmy nagrać jeszcze, bo ja w piątek wyjeżdżam, więc będzie słabo i nie będzie mnie przez około miesiąc, więc...
A z nami czy z Derpy?
Tak, z wami, chyba że wy nie możecie.
Nie no, ja mogę.
No i gituwa, to ma się rozumieć.
Ej, gdzie ta woda teraz poleciała? Bo trochę nie wiem.
Spoko loko.
Możesz?
Co?
Więcej wody.
A no spoko, już. Lecę, sprawdzam tylko, czy się nagrywa. Już idę po te więcej wody. A jak to potrzebne jest więcej?
No.
Wow, a tu będziemy mieli tajne wyjście. Dobra, lecę już po tę wodę. Tylko jest dużo zombiaków i creeperów. Chociaż mam tarczę. Więc jest spoko. Ale ja wiem, gdzie jest woda. O nie, mały zombie!
Ja wiem, jak będzie się ta baza odznaczała. Pochodnie po prostu podstawię.
Widzowie, pomóżcie!
Zapamiętasz.
Mały zombie! Uff, zabiłem tego drania. Bo ja się tak dziwię. O, zombie tylko. A potem, co jest? Jakim cudem on tak szybko biega? I okazuje się, że to mały zombie. Niestety.
Ej, a powiedz im o tym ostatnim odcinku, wiesz. Z pan Dziobakiem.
<laughs> Z tej, z nie Majna, to był z tego. To było z... A nie, ja już usunąłem ten film. Dałem go ten, no.
Prawda?
Bo były takie pewne problemy z tym filmem. I... Ojej! Znalazłem 16 tych. 16 ziemniaków.
Dobra, to chodź do bazy.
Już tylko jeszcze biorę wodę. Ale ja wiem, gdzie jest.
To jest za nim. Ej, kurde, długo to się przekopaliśmy.
Kurde, ale to tajna baza, my tu będziemy mieli wszystko, a on o tym nie będzie wiedział. Tylko musimy na shifcie, na szczęście go teraz nie ma na serwie, więc można tak.
I takie teraz dołącza. Tu, tu, tu.
A może jutro by się zrobiło takiego live'a półtora godzinnego albo dwie, nie wiem. Tak, żeby po prostu... Co wy na to? Chociaż w sumie to Jaglanego ten serw, więc no to on decyduje.
No, live z serwera jaglanego.
To by było dobre.
Ej, lecisz? Gdzie ty?
Tutaj walę szkieleta.
Hello?
No gościu, dobra. <gasps> On... Nie, nie. Nie, zakrywaj tę bazę, zakrywaj to. Dobra. O nie, dołączył tu. Dobrze, że nas nie słyszy. Gdzie on jest? Właśnie ten gościu był taki niemiły dla nas. Znam jeszcze parę kidosów o nazwie Rysio, Szymon i Tadzio. Oni nie mają pomysłu na ten. Znamy ich i ogólnie nie lubimy ich na serio. Może w jakimś odcinku wam ich pokażemy, co nie?
No.
To by było dobre.
Ej, chodź tu szybko.
Dobra.
Nie!
Elo, napisał. A. Gdzie ty?
Widzowie, ale stres. Ja jestem w bazie, no chodź tu.
No. Wiem, wchodzę.
Pochodnią. A później postaw tą pochodnię, żebyśmy zapamiętali.
Dobra, ale na razie już zamykam po prostu, bo trzeba...
Shiftuj, shiftuj, shiftuj.
Shiftujemy. Dobrze, że do nas nie zadzwonił. Udajemy, że ten, Uf, mam wodę.
Zobacz, tam wykopałem jeszcze bardziej dziurę. Tylko muszę ją jeszcze trochę, bo zakopałem przed DerpyDreamem, wiesz.
O, jest. Dobra, ale na razie nie możemy, bo jest na serwie. Musimy trochę rozbudować. I może zrobić tutaj ładniej, bo na razie tu mamy syf. Widzowie, no może coś... Kurde, ale jeśli on się o tym dowie, to będzie słabo. Mam nadzieję, że w pierwszym odcinku się nie dowie. Bo to jest pierwszy odcinek z serii o nazwie... W sumie nie wiem, jak ma się nazywać ta seria.
Jaglanego.
No seria Jaglanego może być w sumie. Seria z serwera Jaglanego.
O Jezu.
I git.
Pomóż. Ja za chwilę zginę.
Lecę.
Pomóż mi tego dirta tam wykopać.
Aha.
Bo postawili przed DerpyDreamem.
A Derpy Dream jest obok nas? Mam go rozwalić?
Nie. Po prostu, wiesz, piszę mu coś.
Aha, bo go Wywalaj z serwera, mu napisz. Gdzie ty <laughs> napisałeś? Czekaj, widzowie, jedna łapka w górę to jedna litera poprawniejsza Jaglanego. Na spalenie. Co?
Ej, chodź szybko, wykopałem dirta, szybko.
Na spalnię. Na spalnię.
Ej, chodź szybko. Woda, postaw woda.
A nie mam już więcej. A, mogę tak zrobić, pyk. O i bu... O nie!
Widzicie, widzowie, tak to się to robi. Się. Pyk. Bum. Bum. Ej, co? Czemu mi ta woda znika cały czas? Coś jest zlagowane z tym serwem.
A gdzie jest spawn? A dobra, wiem chyba.
Pyk. Spawn? Ale on jest na... Czyli on jest na górze lodowej?
Ej, tu ci się ta woda wylała. Chodź.
Kurde, ja mam coś zbugowane z tą wodą. Patrzcie, widzowie.
Woda.
O, wylazłem teraz dopiero. Dziwne. Ej, zalewać to przejście?
Weź to wylej. Tak, tak.
Dobra, a tam...
Weź se tu.
O, git. Dobra, widzowie.
D, tylko trochę teraz nie mam pomysłu.
No, trzeba to jakoś ten... Gdzie on tak w ogóle jest, ten... W ogóle 8 minut już trwa odcinek.
Ej, ej, o kurde.
Nara, uciekamy, te przejście.
Nie. Teraz nie pokazuj.
Wiem, zamknąłem je tylko, spokojnie. Widzowie, oby tego się nie domyślił. No nie, no to jest... No on jest totalnym... O matko. 10 minut już trwa filmik. Damn. Idz. No mówiłem, jedna łapka w górę to jedno słowo lepiej napisane przez Jaglanego. A u Jaglanego on w ogóle... On ma dopiero jeden odcinek, więc radzę wbić. Dobra, zabijemy cię zaraz. Kurde. Ej. Ej, Jaglany, czemu się rozłączyłeś? Nie słychać cię. Byłeś wyciszony.
Nie, po prostu nic nie gadałem.
Aha. <laughs> Dobra. Ej, w ogóle gdzie on jest? Chcę go zabić.
Gdzieś zamieszkać.
Where is he? A!
To jest pochodnia, zapamiętaj.
Dobra. Widzowie. Okej.
Tutaj jest.
Gdzie?
Delphi, tu.
Aha. Dobra, idę go zabić.
Pokazuje mi dupsko. On mi pokazuje dupsko.
Widzicie? Jaki tchórzuch. Zamiast się bić, to ucieka.
Ej, on ma jakąś bazę.
Co? Ej, zamurowuj tę bazę. <laughs>
<laughs> Dobra.
Ja go pilnuję, ja go pilnuję.
A ja zamurowuję.
To zamurowuj. Zamurowujesz, no? Tak, dawaj, dawaj, dawaj. Ja go stąd nie wypuszczę.
Teraz nie może wyjść.
I teraz go zabiję. Ej, zabić go?
Nie. Chodźmy. Dobra, jeszcze go koblem.
<laughs> Beka.
Dobra, już nic nie ma. Ej, jest tam jakieś drugie?
Ej, zaleję mu całą jaskinię. Wszystkie te jego pochodnie mu zaleję. <laughs> Ale piękne. To ma być prank czy tajna baza w końcu? Bo chyba to i to.
No. Ej, szybko teraz wychodź, żebyś ty nie utonął.
To weź mi zrób przejście.
Nie, nie niszcz nic.
Ten zabudowuje mu jeszcze tutaj. <laughs> Zabudowuje mu jeszcze tu. I zaleje go wodą.
Dobra.
No nie, moja woda. Zostawiłeś. Dobra, uciekamy, dobra. Piękne. To ma być tajna baza czy troll?
Leć.
Na tym, na ziomku. Chyba to i to, co nie?
No.
<laughs> Piękne. Szkoda, że nie mamy TNT, wiesz? <laughs> Ale piękne. Nie, dobra, to będzie troll na tym, na ziomku pewnie. Chociaż może i tajna baza, nie wiem.
Ej, mam pomysł, to jak będzie wykopyło, to mu żwir spadnie na łeb.
Ty, jakby było ten, jakbyśmy mieli TNT i powiemy mu w jakimś odcinku o tej tajnej bazie i on tam wejdzie, a tam będzie TNT.
Ej, dawaj, jak on to skopie, to mu na łeb spadnie żwir.
<laughs> Ale piękne.
Masz jeszcze trochę żwiru?
Tak, mam 13!
O, szybko.
On się tutaj się kopie jakoś. Ja chcę być pod nim, żeby mu tam żwir na łeb. Jestem pod nim centralnie.
Ej, nie, on wszystko niszczy.
To mu zabudujemy, no. Co w tym? Co problem? <laughs>
Ale widzowie, naprawdę.
No piękne. Pyk, pięknie. On wyjdzie drugą stroną, to będzie.
A ja sobie...
On się podkopie do góry. Mówię wam. On jest tak głęboko pod ziemią. Ej, wkopię się do niego, wkopię się. Kopiemy łopatą cały dzień.
A widzę cię.
I ja wkopię mu się nagle na chatę. I jestem na shifcie. Więc ten.
Jestem już prawie przy nim. Ej, jesteś?
Tak. Ja się kopię. Shifcie.
Jestem pod nim, centralnie pod nim.
A ja jestem nad nim.
<laughs> Jestem centralnie pod nim, walę go. Chłop się tego nie spodziewał. Zabiłem go. Dobra, wychodzę stąd, wychodzę stąd. Ej, możesz mi rozlać wodę czy coś, bo ja nie mam za bardzo.
Ej, on tutaj ma chatę, ty. Czekaj na mnie.
Kurde, moje... ten. No dziena.
Czekaj.
<laughs> No proszę bardzo. <laughs> Jesteś obok mnie tuż. Ja zabudowuję to przejście.
A ja tutaj zamieszkuję.
Serio? Dawaj, przejmuj jego teren.
Tak. Ej, takie coś, że zostałem pod łóżkiem DerpyDreama przez 24H.
<laughs> Dobre na odcinek. Możemy jutro na live to zrobić. Możemy zrobić taki wczesny live albo taki po południu.
A ja nawet wiem, gdzie jest jego łóżko, chodzi do mnie.
Gdzie ty jesteś?
Go pod tym.
Sprawdzę, ile już odcineczek trwa. Odcineczek trwa 16 minut. No to za 4 minuty pewnie skończymy. Bo będzie...
On jest.
Kurde. Gdzie było to jego przejście? Ty go zamurowałeś, to przejście. Dobra, idę.
A ja jestem pod niego łóżkiem.
O, matko. Jesteś pod niego łóżkiem? A weź nie shiftuj. Chcę zobaczyć twój nick. Gdzie ty jesteś? To się do ciebie wkopię. Wow. Ej, nie shiftuj, Jaglany. To jest twój nick?
Gdzie on jest?
Ja go mam chyba. Czy to ty? Nie, to twój nick jest. Wkopię się. Jestem obok ciebie tuż. Ty, ty, ty. O, siema. Jestem przy łóżku. Jesteś pod jego łóżkiem, naprawdę. Siema, ej, zobacz. Ej, ja mogę... Walnąłem cię, a ty mnie spróbuj walnąć.
No.
Ty mnie spróbuj. Ej, rzeczywiście. Ej, ja też chcę wejść. Pod jego ucho.
To chodź tu. Tu.
Gdzie?
Tutaj.
Dobra, ale gdzie on jest? Dobra, i zostajemy tu pod koniec odcinka. Dobra, a trzeba to zamurować. Opa. Ale to na shifcie. Weź sobie tutaj jeszcze blok. Tutaj, żebyś ty też mógł, bo na jednym się nie zmieścimy. Trzeba na shifcie. Szkoda, że nie mamy takich półpłytek.
Ej, shiftuj.
Kurde, nie widać nic. Znaczy, bo trzeba by było półpłytkę mieć. Gdzie ty? No właśnie. On jest na serwie? Jest. Tak okazuje się, że wlazł do naszej bazy. Wtedy bym go zabił. Całkowicie. Na spalnie. Spalnie. <laughs> O, gramatyka. Nie, rozwaliłem te łóżko. Rozwaliłem te łóżko. Ej, Jaglany, bo coś się... Cicho jesteś. Halo. To chodź do...
Jezu, no naprawdę.
No sorry.
Suń się teraz. Nie wiem.
Tak zabudować mu całą bazę. Ej, ja to robię.
Nie wiem jak.
Co?
Nie wiem, jak dojść do swojej chaty.
Ja. Ale przejście jest zabudowane? Chłopiec.
Ej, weź mu. Wyjdź po niego, weź.
A już chyba koniec odcinka musi być. Ile już? No już 20 minut. No to chyba kończymy. Dobra? To.
Dobra, ale to żeby nie było, że jesteśmy tacy okrutni, po odcinku pójdziemy po niego i mu wiesz.
No dobra.
Oddamy jego itemy.
No to widzowie, pamiętajcie, jutro będzie pewnie live koło 12 może, czy coś. Z Jaglanym i chyba z DerpyDreamem. Poprankujemy go pewnie. Ulepszymy naszą tajną bazę i co? No trzymajcie się. I na razie.